Radiowóz jest to Opel Insignia, dwulitrowa jednostka benzynowa turbodoładowana, wyposażona w silnik dwustudwudziestokonny, który przyspiesza w siedem przecinek sześć sekundy do setki. Urządzenie, sam wideorejestrator czy wideoradar wyposażony jest w, tak jak wspominałem, wideorejestrator Rapid dwa A, który posiada dwie kamery na bazie kamer Sony, przednią i tylną, a także zespolone jest to z głowicą radarową i służy do pomiarów prędkości jadących pojazdów, czy dojeżdżające, czy odjeżdżające, czy jak stoimy, czy ktoś nadjeżdża, czy ktoś odjeżdża. Oprócz tego dokonujemy zwykłych pomiarów jadąc za jadącym pojazdem, czy dojeżdżającym pojazdem za nami. Możemy zmierzyć ten pojazd jadący akurat przed nami. Nasza prędkość pokazana jest w dolnym prawym rogu, siedemdziesiąt pięć na godzinę.
Dokonamy pomiar na odcinku stu metrów, bo tyle jest wskazane. Odcinki, które możemy sobie zmieniać, które dokonujemy pomiaru poprzez naciśnięcie jednego z guzików. To mamy dwieście, na monitorze pięćset, tysiąc i dwa i pięć kilometrów. Pojazd jadący przed nami i dokonujemy pomiaru. Jadąc stałą prędkością za samochodem, którym chcemy mierzyć, nie przyspieszamy, nie zwalniamy. I dokonaliśmy pomiaru. Możemy wejść w historię i przy jednym przyciskiem odtworzymy nagranie. Prędkość tego zestawu pojazdu ciężarowego, ciągnika siodłową z naczepą wynosiła siedemdziesiąt trzy kilometry na godzinę na odcinku stu metrów i w określonym czasie. Istnieje też możliwość pracy statycznej z głowicą radarową, z radarem pracującym na zewnątrz. Jest to połączone kablem. Radar jest zespolony wraz z tylną kamerą, którą wyciągniemy z samochodu, zainstalujemy na radar, wyjdziemy na zewnątrz i doka-, do-, będziemy dokonywać pomiarów statycznych, a obraz z tych pomiarów będzie możliwy do odtworzenia w monitorze wideorejestratora. Ale możemy też przejść na tylną kamerę. Jednym przyciskiem wciskamy na monitorze, widzimy tył, możemy to także zoomować, oddalić. Jeżeli coś by do nas dolatywało, a mielibyśmy głowicę radarową zainstalowaną w tylnej szybie, dokonalibyśmy pomiaru prędkości wyprzedzonego pojazdu, który nas wyprzedza, tak? Nie musimy stanąć, wystarczy, że on lewym pasem koło nas przejedzie, zostanie wykonany pomiar prędkości, a zdjęcie okazane zostanie na monitorze jego. Rejestrator wy-, wyposażony jest także w belkę sygnalizacyjną tylną. Przy kamerze widzimy ją, napisy są zmienne, możemy sobie modyfikować poprzez wciśnięcie guzika tam w manipulatorze. Jeżeli dokonujemy pomiaru i jedziemy za kimś, albo chcemy kogoś ściągnąć, możemy wpisać napis policja, jedź za mną. Osoba taka, widząc takie, takie napisy i, i światła błyskowe, no powinna zjechać za nami z uwagi na to, że jest to podyktowane miejscem bezpiecznym, tak? Jeżeli widzimy, że no, jest to łuk drogi, nie ma pobocza, a chcemy zatrzymać pojazd, gdyż mamy jakieś uzasadnione podejrzenie co do stanu technicznego, trzeźwości czy innych spraw, no, staramy się zjechać z drogi i, i taka osoba, widząc takie napisy, no, powinna niezwłocznie za nami się udać i zatrzymać.
Natomiast drugi przypadek, gdy dokonujemy pomiaru jadącego pojazdu przed nami, w ruchu dynamicznie, po zmierzonej prędkości dajemy sygnały świetlne i dźwiękowe z przodu, tak jak widzimy w szybie czołowej i, i w grillu zamontowane są lampy błyskowe. Sygnał dźwiękowy jest słyszalny. Staramy się też zrównać z takim pojazdem, pokazać znak do zatrzymania tarczą. Wtedy kierujący no, nie powinien hamować gwałtownie i zjeżdżać za nami, tylko w miejscu bezpiecznym po prawej stronie drogi, jeżeli to jest możliwe, zjechać i zatrzymać się przed radiowozem. Oczywiście nie wysiadać zgodnie z obowiązującymi przepisami. Kierowca powinien znajdować się w pojeździe i oczekiwać, oczekiwać na podejście funkcjonariuszy. Zaprezentujemy też możliwości pomiarów statycznych na zewnątrz, na zewnątrz radiowozu. Funkcjonariusz, który ze mną w patrolu, dokona pomiarów przykładowych jadących pojazdów z przeciwka. Urządzenie też może nam służyć do, do nagrania miejsca zdarzenia drogowego. Przedstawimy przykładowy pomiar na zewnątrz. Nadjeżdża bus koloru czerwonego, dokonujemy jego pomiaru. Prędkość jego jest czterdzieści pięć, dozwolona w obszarze zabudowanym. Oczywiście na monitorze pokazana jest prędkość ta sama co na radarze i za chwilę pokażemy, jak łatwo można kierującemu taką prędkość odtworzyć. Poprzez naciśnięcie jednego przycisku mm, widzimy busa. Po dokonanym pomiarze oczywiście jest możliwość odtworzenia i okazania takiego nagrania. Radar połączony z kamerą może nam także pomóc w trakcie udokumentowania zdarzenia, miejsca zdarzenia drogowego. Przykładowo widzimy tu takie barierki pogięte i chcielibyśmy to mieć nagrane na wideorejestratorze. To poprzez sam radar połączony z kamerą nagrywamy. To samo widzimy w tym momencie na monitorze wideorejestratora.